Dawid pokaże, jak naprawić ławkę. Taką połamaną. To jest taśma z 80 groszy. Prosto ze sklepu Żal. Ciężko naprawia ławkę, widać, że młotkiem aż przybija. Dawaj, Dawid, naprawisz, tu trochę posklejaj. O, w dupę mi się to wbija.
Ciało.
Teraz test, czy się będzie trzymało. Widzicie, jak w najlepszym porządku się to trzyma. Wszystko jest naprawione, widzicie, nie ma prawa się załamać. Może jeszcze trochę podklei, jakby jakaś gruba dupa usiadła. O, na przykład jak on. Jeszcze trzeba trochę podkleić, bo się przy nim trochę załamie. No, Dawid, jeszcze dalej, naprawiasz jeszcze.
Jeszcze czego. I git.
No, napraw jeszcze. Bo się pod tobą zawala.
Dobra.
Dobra, czekaj, to trzeba trochę odsunąć.
Jedziemy tak.
Teraz na pewno już teraz będą szanse na pewno, że się już nie odklei. I nie będzie szans, bo tak to pięknie gwoździem przybił. Gwoźdź klasy marka, właściwie to nie jest klasa, to jest marka taśma. Tak. No i mamy naprawioną ławkę. Widzicie? Teraz idealnie się trzyma. Widzicie, nie jest zapadnięta nic. Aż normalnie gratulować mu. Pochwal się, Dawid. Właśnie pokazaliśmy, jak naprawić ławkę.
Tak to wygląda.